Matko Boska, co to jest?
Oddajcie się! Nie macie szans z chujowym działkiem!
No i po chłopie.
Dziękuję! Już się chciałem resetować, ale to uderzenie odwiesiło pasjans.
Donatello, nie mamy szans! Szybko podaj mi pistolet!
Dosyć tego! Manewr jedenaście milionów siedemset dwadzieścia pięć!
No nareszcie, ale nie ma co, twardy był.
Idioci! Nie wiedzą, że Murzyna można zabić tylko zlikwidowanego samopału.
A więc to tak!
Ognia!
A, niewdzięcznicy, a było tak spoko!